Kiwi.
Witajcie, szanowni widzowie. Dzisiaj wybraliśmy się do podwarszawskich Ząbek, żeby przybliżyć wam trochę postać Kiwiego, który jest naprawdę wyjątkowym psem.
Tak, tutaj mamy głównego bohatera, a ja jestem szczęśliwą mamą tego psiego stworzenia.
W razie zapraszamy was na materiał. Jaką rolę w ogóle pełni Kiwi w twojej rodzinie?
Kiwi jest moim dzieckiem, jest w szczęśliwej rodzinie, bo żyje w modelu 2+1. Jestem spełniającą się psią mamą.
To powiedz mi, ile trwa taki twój przeciętny spacer z Kiwi?
No. W zimowe sezony wiadomo, że mniej się chce chodzić z psem, więc rano przed zajęciami zwykle trwa to wokół bloku, czyli jakieś 10 minut, 5-10 minut.
Mhm. Okej.
A jak mam czas po uczelni, to idziemy zwykle do Skarszewskiego na taką godzinkę. Wieczorem też taki krótszy spacer.
W jaki sposób w ogóle Kiwi reaguje na inne psy albo na innych ludzi? Jaki jest jego stosunek do nich?
On jest bardzo przyjaznym pieskiem. Jeżeli jakiś pies na niego szczeka, to ucieka.
Mhm.
A jeżeli któryś chce się z nim bawić, to do upadłego.
Kiwi jest rasowym pieskiem, tak? To na jakieś wystawy może chodziliście z nim, czy nie? Czy to jest w ogóle z rodowodem jest Kiwi?
Tak, <laughs> żeby pójść z psem na wystawę, trzeba zdobyć rodowód. I byliśmy z nim 3 razy, bo pomyśleliśmy, że może się nadawać na psa rozpłodowego. Kiedyś jak byliśmy na spacerze, to spotkaliśmy hodowcę w nocy i w ogóle tak był w ogóle hodowcą tej rasy, więc tak nas zaczepił, był ze swoim pieskiem, pieski się zaczęły bawić i on nam powiedział, że powinniśmy chodzić na wystawę, więc stwierdziliśmy, a dobra, w sumie czemu nie, to może być niezła zabawa, tak też zobaczyć z doświadczenia. Byliśmy 3 razy i żeby pies był psem, który mógłby kryć, no to trzeba tam spełnić szereg wymagań i stwierdziliśmy, że no to jest bez sensu, bo właśnie dwóch niezależnych sędziów nam powiedziało, że on jest trochę za duży, w sensie za długi, tam nie mieścił się w tych ramach maksymalnych centymetrów, ile rasa powinna mieć, więc to go wykluczało trochę.
Okej. I te kilka centymetrów długości wykluczyło go z tego, że może sobie tam zrobić dzieci, tak?
Tak, tak. Znaczy nadal może robić dzieci, ale to wtedy nie będzie tak transparentne i do końca legalne.
Mhm.
My jednak chcieliśmy...
Mhm. Legalne?
No bo jakbym zrobiła bez tego, to się nazywa No jakiś tam papier się dostaje za to i wtedy jakbym Kiwiego dała na krycie, to by była taka pseudohodowla, bo tak naprawdę nie wiadomo by było, co to za pies i tak dalej.
No. Mhm. A miał jakąś taką sytuację, że na przykład pogryzł się z którymś albo coś w tym stylu?
Nie, on jeżeli zauważyłby, że któryś jest do niego agresywnie nastawiony, to ucieka.
Mhm. Czyli, że nie było żadnych takich sytuacji. Jak wygląda taka współpraca z behawiorystą?
Różnie to wygląda, bo na początku jak go wzięliśmy, to były indywidualne spotkania.
Mhm. Mhm.
Wychodziliśmy z nim na dwór, uspokajające ćwiczenia, jak się zachowywać w stosunku do psa, żeby nie miał lęku separacyjnego. Nasza behawiorystka też prowadzi takie spacery w weekendy socjalizujące. Tam się spotykamy w parku, na przykład 10 psów i jedno na przykład takie ćwiczenie, które ja najbardziej zapamiętałam, że właściciele się nawzajem przytulają i to jakby uczy psa, że nie musi się być centrum uwagi, że jakby musi sobie jakoś poradzić.
No dobra, czyli że 3 razy byliście, ale coś wygrał Kiwi, czy nie?
No, dostał tą ocenę bardzo dobrą, ale to nadal nie jest ocena wystarczająca, żeby no to nam coś dało. Tak naprawdę tylko dla naszej wiadomości, że on się dobrze rozwija i jest grzeczny.
Okej. Mhm, spoko. Czyli rozumiem, że jakby taką główną nagrodą w tych takich zawodach jest to, że on dostaje taki jakby certyfikat za to, że może być tatusiem do tych takich...
Tak, tylko że trzeba kilka takich wystaw wygrać, żeby dostać taki certyfikat.
Okej. Wygrać.
No jak trzeba wygrać ich chyba 3 i jakbyśmy nawet wygrali jedną z tych 3, no to też nie wiadomo, ile razy byśmy musieli pojechać, żeby kolejne 2 dostać, więc...
Okej.
A to też taka każda wystawa się wiąże z kosztami dużymi.
Tak? A to jak jest pewnie jakaś opłata wstępna za w ogóle wystartowanie, to jest wysoka kwota, czy ile to tam wynosi?
Tak, tak. To chyba jednorazowo wynosi jakoś 200-300 zł. Za to właśnie, że pies po prostu jest przez 5 minut na ringu, zrobi 2 kółka, sędzia go obejrzy i już pa 200 zł.
Aha.
No i jeszcze wiadomo, koszty dojazdu, koszty właśnie noclegu.
Mhm.
To po całej Polsce są te wystawy, więc
No tak, okej.
nigdy nam się nie zdarzyło, żebyśmy byli w Warszawie.
Mhm. Czyli, że to tam gdzieś po całej Polsce trzeba jeździć, tak?
Tak.
Okej. A czy podczas takich zawodów Kiwi oprócz tego, że musi sobie 2 kółka zrobić po tym ringu, to robi jakieś sztuczki?
Nie, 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 nie.
Nie, właśnie nie?
Nie, Kiwi tylko idzie. Najpierw idziemy w kółko, później pies musi <clears throat> truchtać, żeby sędzia zobaczył jego chód.
Mhm.
Później ogląda mu zęby, jądra, czy się prawidłowo rozwijają. Jakby nawet brakowało mu jednego zęba, to już go tak naprawdę dyskwalifikuje.
Okej.
Więc czasami się zdarza, ja słyszałam, że ludzie sztuczne zęby psują.
Tak? Co ty mówisz? Co było, że tak powiem, waszym zapalnikiem do tego, żeby w ogóle wybrać się do kogoś takiego jak behawiorysta?
No kurde, nie pamiętam. On miał, jak był szczeniakiem, miał jakieś problemy z zachowaniem, ale co tam dokładnie było?
Mhm.
Chyba był właśnie taki szczekliwy, ale z góry wiedzieliśmy, że będziemy potrzebować trochę takich spotkań. Kiwi reaguje na migi bardziej niż na słowa. Daj drugą piątkę. Piątkę. No, jest zainteresowany innymi pieskami. Tak, taka piątka, niepewna. No daj piąteczkę. Super. Połóż się. Kiwi, roll? O, jak pięknie. Super. A teraz zrób kółko. Super. Nasza ulubiona sztuczka, a raczej jego, to jest wszystko związane ze skakaniem. Czyli ja na chwilę odejdę. Poczekaj. Poczekaj. Hop. Super. Hop. Jezu. Hop. O, super. Kiwi, przejdź. Hej. On się ciebie boi. Dajmy się obwąchać. Przejdź. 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 Super. A zaraz 8. Super piesek. O, wiem. Kino. Super.
Czy jest może wybredny pod względem doboru tego, co je, czy to jest bardziej taki pies, który zje ci wszystko, co tylko przypomina jedzenie?
Na spacerach jest nauczony, <laughs> że nie może nic jeść. A jeżeli chodzi o jedzenie, to ma takie całkiem dziwne nawyki, bo je tylko w nocy, tak druga, trzecia, tylko w nocy je.
Tylko w nocy je. Okej.
Raz dziennie, wielką michę zje raz dziennie, nie tak, że systematycznie. To w sumie całkiem zdrowe chyba, tak jeden posiłek w ciągu dnia.
Mhm. No chyba nie bardzo.
I tylko w nocy. Jeżeli właśnie ja na przykład śpię z nim w pokoju i obudzi mnie w nocy tym, że je, wezmę jego miskę na stół i później rano mu dam, to na przykład też nie zje przez cały dzień, tylko kolejnej nocy.
Mhm. No.
Więc jest taki... Cały dzień może miska leżeć właśnie na ziemi, ale jak jest zebrana w nocy, to chyba nie będzie też nie umrze z głodu.
Mhm.
Ale kiedyś właśnie też jedliśmy steka i została nam kość po steku i chcieliśmy mu po prostu dać, żeby sobie tam poglamał.
No.
Położyliśmy mu na talerzu tą kość na podłodze. Wiadomo, pięknie pachniała i on tak podszedł do tego, zobaczył, że to leży na talerzu, robił taki...
Testujecie mnie.
<laughs>
To nie jest dla mnie. Jeszcze póki mu nie włożyliśmy to do pyska, to nie wiedział, że to jest dla niego, więc nie ma, nigdy nie dawaliśmy mu z talerza przy stole, nigdy mu nie daliśmy mu wylizywać talerza. Nigdy go nie zobaczycie żebrzącego.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę w takim razie i że odpowiedziałaś na wszystkie te pytania, które nas bardzo nurtowały. A Was proszę bardzo, teraz zapraszam do subskrybowania kanału Armentos, zapraszam na Instagrama Kiwiego oraz na naszego. Dzięki bardzo za obejrzenie i widzimy się w następnym materiale.